Śmiechu. Jestem jebanym klaunem.
Uhi, uhi.
Dobra. Tak mniej więcej brzmi dotykanie kobietych cycków, co nie?
Dobra. Nice.
Myślisz, że kurwa jaki dźwięk wydaje, jak Wert mnie maca po cyckach?
Mamy siedem klocków.
No nie, on tam wlazł. Tam wlazł. Sam tam wlazł.
Jak jeszcze raz coś rozjebiecie, to ja was rozjebię. Wypierdalaj z tym.
To kurwa Arost. Gdzie jest jakiś piec?
Maciek.
Macaroni with the chicken strips.
Nie ma Arosta. Zrobiłem mu egzekucję.
Kurwa, przestraszyłem się.
Alkohol.
Let's go.
The fuck just happened?
O kurwa, mam to nagrane. Dobrze, że mi Arus powiedział, żeby O B S-a odpalić.
Co się odjebało?
Headsman ci zajebał. Headsman ci...
Kto tam był?
No. Najlepsze jest to, że ty mówisz tam jest drugi, to ja tylko słyszę ho! Trz. O stary, ja mam to nagrane, ja ci pokażę, jak to wygląda z mojej perspektywy.
Się rozdzieranie.
Śmiałbym się, jakby go teraz zajebał.
No. Tatuś?
Ale fajny chomik. Tatuś!
Eee... Boże, nie!
Kermit nie żyje.
Jakim cudem Kermit umarł?
Nie wiem, ale wa... Nie wiem, ale właśnie spadła mi jego głowa na tego. Weźcie tą okorinę, co jest tutaj.
E, mam podejrzenia, że spadł w dziurę, wiesz?
Mm.
Nie. A jego głowę by wywaliło?
Ta. Pysiaki, nie żeby coś, mamy klauna.
Jest clown. O nie, o nie.
Dobra, dawaj go, Wertu.
Czemu miotacie mi tatą?
No.
<laughs> Oru, proszę cię, to mój dziadek.
Dobra, nie jebnie.
On się nie rozwali?
Twój dziadek jest moim tatą?
nie, Nie, nie jebnie, nie jebnie.
Nie! <laughs> Nie!
Jesteście rodziną? Ja pierdolę.
What the fuck?
Uuu, kazirodztwo.
What the fuck?
Dobra. ja szukam
To ma wózek.
Ona jest najlepsza.
Ja, ja idę
Ej, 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 ej.
To ma mały wózek.
Nie żeby coś znalazłam ekstrakcję, nie?
Spoko, ale to ma
No co za kurwiszcze niedochlebione.
Cicho bądźcie, cicho bądźcie, bo kurde jest Huntsman.
Myślałem, że przez ciebie spadłem. What the fuck?
Który kliknął mi guziczka?
Ja kliknąłem.
Jakiego guziczka?
KAPISZON.
Prosiłam, zostawcie mi guziczka.
Huntsman jest jak coś.
A ja nie usłyszałem, przepraszam bardzo.
Słyszałeś? Kurwa, mówię milion razy.
Właśnie chwila, wszyscy są, czy...
No ja też
Mordy! Ała, kurwa!
Nie chcę nic mówić, ale chyba Oru umarła.
Okej.
Ale zamkniesz mordę.
No shit, kurwa, Sherlock! Chuj, zamawiam kebaba.
To weź sobie sprint speeda.
To nie jest stamina. Nie.
Weź sobie sprint speeda.
Nie.
Będziesz czarny, będziesz szybciej biegał.
Pierdolę, nie!
Dlaczego? Nie chcesz być czarny?
Nie, chcę odjebać lisa.
To masz sobie sprint speeda.
Żebym mogła szybciej spierdalać.
Tak. E,
Ogólnie jak macie stamina upgrade i go włożycie, tak jakby nie weźmiecie go teraz, tylko, tylko włożycie sobie do
Ale ja mam fulla kasztanie.
Nie ma H P?
wózka. E, ja mam sto czterdzieści jakby.
Ja mam dziewięćdziesiąt siedem na sto dwadzieścia.
I widać, to podpierdala wszystko.
Możecie, możecie wysłuchać?
Ja mam pięćdziesiąt.
Chciała staminę. Nie miała staminy, nie miała Bo Kerry wszystko podpierdala.
Lisu, ty masz pięćdziesiąt, to masz.
Ale ja wziąłem s- upgrade jeden.
Ja.
Dobra, dobra,
Tak, Kerry.
Ale masz pięćdziesiąt,
ja sobie poradzę.
Healtha wziąłem.
No dobra.
Jestem dużą dziewczynką. I tu wcale kurwa nie chodzi o wagę.
Tak. <laughs> Nikt nie mówi o tym.
Ni nikt, nikt o to ciebie nie pod...
Wiem.
O, fuck.
O, o.
Crescent Moon.
Well, we're cooked.
Czy ty się wieziesz sam?
Tak.
Dobra, trzymaj to, trzymaj. Dobra.
Mamy to.
Coś tutaj jeszcze jest?
Ja bym rzucił dzieckiem o podłogę.
To podłogę dziecko kurwa Benz.
Bo je- jeżeli mamy mały item, no to możemy dziecko zabić, po prostu scrollując tym itemem.
Cieka Ciekawostka.
Już nie.
Crescent Moon uniemożliwia to.
Serio?
Tak.
Nie przeczytałeś, nie przeczytałeś tego?
że z- Przeczytałem, że y, trzydzieści pięć teraz odnawia, ale drugiego zapomniałem już.
Patrzcie, flaga Danii!
O kurde, no to chujnie.
O, ciężej będzie. Ciężej będzie zabić dziecko.
Gdzie my mamy wózek, panowie?
Y, wziąłem mały wózek ze sobą, proszę bardzo.
On go trafi.
Co ty robisz?
Blokuję cię z Gredem.
<laughs> Za, zajebiście go dżukujesz, stary, naprawdę. Podoba mi się to, że on powiedział, dżukuje cię z Gredzie i dostał bombę, nie?
Po raz pierwszy wygrałem.
I to było twój ostatni raz, jak wygrałeś.
Ty bulwa to już...
Problem wtedy z wózkiem będzie taki, że nie będziemy widzieli, który jest który i kurde, no.
Dobra. No. Mi się wydaje, że najlepiej te indestructible, bo to nam pomoże.
Ja bym w sumie to wziął też. Możemy to wziąć, bo faktycznie.
Robi się.
Oj.
I może health packi jakieś. Au.
Kurwo jebana!
Ja zawsze
<laughs>
Pomocy! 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 Kurwa! Pomóżcie mi!
Ej, czekaj, czy przypadkiem...
Kurwa!
E...
Pomocy! Nie mogę wyjść!
Jak ty oczekujesz od nas pomocy, to ja nie wiem. Przestań naciskać spację.
Powiedzcie proszę, że ktoś to nagrywa. Nie klikam, kurwa. Kermit, szmato!
Oh my god.
Ała, dostałem!
Ja, ja
O nie, znowu dostałem!
Pomóżcie mi!
Zastrzel kapiszona!
Czy to ptak?
Zastrzel kapiszona!
Spierdal! Się kurwa...
Czy to ptak?
Ja się kurwa popłaczę.
Zabij go, zanim złoży jaja!
Kapiszon. Kapiszon. Kapiszon.
Co ty?
Kurwa mać.
Ała!
Nie, nie spamuj spacją.
Ała!
Ja nic klikam, idioto pierdolony.
Nie spa... Przestań naciskać. To jakim cudem ty się teleportujesz po całym pokoju?
Ma dwie kostki na sobie.
Jeden.
Czy to ptak, czy to samolot? Nie, to
Nie, to latający
Nie, to kapipi.
kapiszon.
kapiszon.
Pararara.
Tu, tu, ru, tu, tu, ru.
Oh my fucking
Proponuję
O, dobra, zatrzymał
god. Dobra.
to wrzucić
się.
O!
na intro albo na outro.
E!
Ja się zaraz popłaczę.
No i wykrakałaś.
Pomocy!
Wykrakałaś.
Ja się nie mogę ruszyć, chłopaki.
Powiem wam tak, kończymy.
Najlepiej jest, jak mu głos przecina.
O, gdzie jest...
Kurwa!
A!
Pierdolę! Salam aleikum!
Jak kapiszon, jak kapiszon wyjdzie... Dobra, koniec, nara.
Jest szansa, że nie znajdzie. Nie, nie znajdzie pod takim kątem.
What the fuck?
Jak, jak, nie, jak nie zacznie żygać, no to ugra.
O kurwa. Ugrał to.
Let's go!
Ugrał to!
No way!
Let's go!
<laughs> No way!
Yes!
Bo jak się kuca, to kurde strasznie ci zmniejsza pole widzenia, chyba że się napatrzy na ciebie direct.
What the fuck?
No i jeszcze mamy tyle miejsca.
Jeszcze mamy miejsce, no to chodźcie, idziemy lutować.
Dobra, ja tylko muszę odpisać komuś.
Co jest?
Chcesz zabrać kawkę?
To do toalety.
Kurwa, kusisz.
Termit, a jeszcze raz mnie kurwa rozjedziesz tym, to cię przerobię na zębatki.
Kaczka?
Eee, spierdalamy.
Dobra, spierdalamy.
Kermit, cofaj, Kermit, cofaj, Kermit, cofaj! Cofaj, kurwa!
Bip, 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 bip.
Dobra, Kermit, Kermit, wsa Kermit wsadzaj. Kermit wsa po prostu wsadzaj. Ja wiem. Ale już mam kurwa pomysł! Ale już mam kurwa pomysł na film, nie? Ale już mam kurwa pomysł na film, nie? Na ten jeden moment, tego kurwa dzisiaj zrobię, jak skończymy.
Bip, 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 bip.
Dobra, Kermit, Kermit, wsa Kermit wsadzaj. Kermit wsa po prostu wsadzaj.
But Hud never touched anyone unless he wanted to. That rookie.
A jakiś hapsik.
Dobra.
Strength i haps. A nie, mapka.
A wzięcie... No co za ciućmok!
Kosztowała.
No, dwa, dwa crouch red.
Dzień dobry, Wietnam! Tyryryryry. Dobra, nie.
Dobra, chodź, tutaj idziemy. Jakoś, jakoś zadysponujemy.
Zobacz, zrobię ci kurwa z dupy normalnie tą chińską partię ludową.
Ale dlaczego ty na mnie krzyczysz? Co ja ci kurwa zrobiłem? Kurwa, jestem czarny, tak dlatego.
Ja jeszcze nie krzyczę!
No pojebało was!
Bo jestem kurwa czarny, to gorszy? Pierdolę, biorę mapę, spierdalam. Dobra. Na razie się, na razie się śmiejesz.
Na zdrowie.
Dobra, na razie widzę, że się śmiejesz. Ten jebany kurwa Windows. Zostaw mnie! Moja dupa nie należy do ciebie, zostaw mnie kurwa! Uważaj na dzbane, koru.
Kapiszon, zamknij mordę.
Ja nie jestem z hurasem, jak też mordę mam. Ja mam buzię. Ja mam buzię lisu.
Bruh.
Dziaba? Rybę, rybę? Rybę, rybę, kum, kum. Kum, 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 kurwa.
E, kurwa, kapiszona można było wrzucić.
No właśnie o tym mówię. No bo to bierzcie kostkę, bierzcie kostkę. Nie, już za późno, już za późno. A!
Kurwa! Jebany Kermit mnie popchnął! Kermit, wyrucham ci psa!
Kurwa, powiedz, że to się nagrywa.
Wait a goddamn second.
Mam dla ciebie
Kapiszona znalazł?
Tak.
Przypomnieli sobie o mnie, kurwa, na sam koniec.
Kapiszon nie chce nic mówić, ale jedziemy na tym samym wózku.
No od razu zginął.
Filip, słuchajcie w końcu na streamie.
Mi się podoba, Filip, że jak ciebie zastrzeli, to głowa ci automatycznie do wózka wpadła.
O. Czekaj. Jak to siądzie, to jedno.
Nah, that's fucked up.
Emil, najlepsze jest to, że ja tu mam nagrane. Oru, zostaw, zostawię to Oru bez komentarza.
To jest nagrane.
Czekajcie.
O, hell no.
Chcesz, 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 chcesz dobrego binda? Chcesz zajebistego binda?
Dawaj,
Mam najlepszego kurwa binda na świecie.
Dawaj.
Czekaj. Mam najlepszego binda na świecie.
Łe. Kurwa mać, nie strasz mnie.
Kermit wentuje.
Among Us?
Tak.
Ale to zesrał się?
Nie, widziałem, jak wchodzi do wenta.
Kermit jest sus, Kermit jest sus. Kermit jest sus.
Kermit jest sus.
Kermit jest sus.
Kermit jest sus.
Ale baje.
Co? Co ty masz?
Gówno.
A, to jest to.
Oru, Oru, patrz to.
Oru, Patrz to.
Weź to i zacznij gadać.
Weź to i zacznij gadać.
Nie.
Chodź, zaufaj mi, proszę.
Nie, nie ufam ci.
Proszę, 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 Oru, zrób to.
Proszę. Proszę.
Panowie i panie, prezentuję wam jajo.
<laughs> Poczekaj, kurwa, bo to jebnie.
Z- Złapię?
Raz wyjąłem kupę z ucha.
Czekaj, Ker, o co się...
Jaka była niczym klucha.
Możecie dać wózek?
No to właśnie, nie, nie dawaj tego, nie dawaj tego.
E, pytałem, czy mogę-
Mogę ci dać w wózek.
Nie, weź tego nie dawaj jak na razie, wyjmijcie tego pluszaka. Wyjmijcie plusza... Kurwa, z wami się dogadać.
Dogadać.
Pierdolę.
Pierdolę.
Dobra.
Puszczać?
Czekaj, Kermit, czekaj, czekaj. Dawaj. Hell yeah!
Jej!
Dobra, lecimy.
Dobra, lecimy.
Kurwa.
Kurwa.
I... No to jest pojebane.
To jest pojebane.
Dzień dobry.
Nie.
Mamy Oru. Mamy Kermita. Co znany, co znany jest z tego, że na króliki sika.
A ja mam
Kurwa, nie wyjmę go.
Kurwa.
A ja, ma, a ja mam za dwadzieścia pięć.
Dobra.
Dobra. Jak ty się złapałeś, kurwa?
Ty bambusie.
Cześć!
I, jak ona się zagrowała?
Ty wracasz czy nie?
Złapałeś ją.
Nie! Jak ja kurwa myszki nie ruszyłem nawet.
No. Dziękować. Kapiszon nie żyje jak coś.
Dzień dobry.
No wiemy, wiemy. Nie idź po...
No, ja się tam nie pcham.
Przecież we, przecież ten poszedł.
Ja nawet jej kurwa myszki nie klikłem.
Ale... Lis się pyta, dlaczego Wert się na niego odpala, a kurwa lis nie myśli czasami.
Jesteś tak wygląda to.
Buka, buka chyba.
Jebany, jakiego ma farta.
Jest.
Kitrać się, kitrać się, kitrać się, kitrać się.